Chciałabym Cię nawiązać do warsztatów Jasny i Ciemny Sen Emigracji. Warsztaty te poświęcone są emigracji, czyli osobom, które żyją na emigracji, które doświadczyły emigracji i dotyczą one właśnie takiej konfrontacji ze zjawiskiem emigracji i poszukiwania, co się wydarza, co się z nami wydarza, będąc na emigracji i jak możemy te zmiany, które się nam przydarzyły, konstruktywnie wykorzystać. Więc te zajęcia w głównej mierze były poświęcone tematowi granic, dlatego że granice to jest takie słowo klucz, jakby, jeżeli myślimy o emigracji. To słowo granica jakby cały czas gdzieś oscyluje właśnie w temacie emigracji, dlatego że najpierw przekraczamy granice naszego kraju. Przekraczamy granice naszego kraju, przekraczamy granice kolejnego kraju i wchodzimy do tego kraju. I to jest takie symboliczne pierwsze przekroczenie granic. I później to przekraczanie granic cały czas towarzyszy nam. To jakby się otwiera proces pracy z moimi granicami, z przekraczaniem kolejnych granic. Takim kolejnym jakby konfrontacją z granicami to jest konfrontacja z nowymi normami, z nowymi zasadami, z nowymi tradycjami. I te nowe wartości, które jakby spotykamy za granicą, one mają wpływ na nasze wartości. I to wszystko jakby rezonuje z nami, rezonuje z tymi wartościami, z którymi przyjechaliśmy i prowadzi do czegoś takiego, że musimy sobie odnaleźć swój wewnętrzny system wartości, czyli poukładać te wartości, z którymi wyjechaliśmy, z którymi przyjechaliśmy do nowego miejsca, absorbujemy nowe wartości i jakby musimy znaleźć taki złoty środek jakby używania obu krajów i jakby asymilacji tych nowych wartości i dołączenia ich do tego wszystkiego, co jakby z czym przyjechaliśmy. Więc jest to trudny proces i dzieje się tak, że na ogół często możecie zauważyć, że na emigracji rozprzęgają się w zasadzie granice. Rozprzęga się nasz taki kręgosłup moralny. Dlatego właśnie za granicą obserwujemy bardzo dużą ilość osób nadużywających alkoholu, spotyka się dużo przemocy, przemocy w rodzinie. I to, ja nie mówię, że to jest tylko za granicą, ale jakby w domach emigranckich jest tego więcej i jest to wynikiem jakby rozprzęgnięcia się tych granic, które naturalnie mieliśmy w swoim własnym kraju. I co możemy zrobić, żeby być jakby bardziej świadomi tego procesu i mniej być jakby ofiarą całego zjawiska. Bo myślę, że w wielu przypadkach to takie rozprzęgnięcie granic to jest też po części bycie ofiarą całego systemu.
Co też się wyda-, co możemy zrobić w takiej sytuacji? No przede wszystkim być bardziej świadomi tego, bardziej uważni na własne granice. To jest pierwsza rzecz, musimy być bardziej uważni na własne granice. I tego właśnie na warsztatach próbowaliśmy to właśnie na warsztatach prowadzić, taką pracę z moimi granicami, czyli taka świadomość tego, jakie są moje granice, gdzie czuję się bezpiecznie, gdzie mogę wchodzić w kontakt z drugą osobą, a jednocześnie nie nadużywać siebie i nie nadużywać tej drugiej osoby. Tak? Bo to rozprzęgnięcie w obszarze granic, ono ma, jeżeli coś się w moich granicach rozprzęga, to oczywiście automatycznie pozwalam innym przekraczać moje granice, ale tak samo ja przekraczam granice innych. I tu musimy być bardzo uważni. I pierwszym krokiem to jest właśnie świadomość tego i uważność na to, kiedy ja się czuję dobrze z moimi granicami i taka uważność na granice też innych osób. Następnym elementem jakby granic to jest też poczucie wstydu. On też ewoluuje za granicą. I poczucie wstydu ma też wpływ na granice, na nasze wewnętrzne granice, tak? Mój wstyd wyznacza też moje granice. I więc poczucie wstydu jest też takim jakby elementem, który się zmienia, który za granicą się zmienia, dlatego że wstyd jest uwarunkowany społecznie. Wstyd nie wydarza się jednostkowo. Wstyd na ogół wydarza się w kontekście rodziny, w kontekście społeczeństwa. Na ogół wstydzimy się czegoś jakby w stosunku do grupy. Więc nasz wstyd w Polsce będzie inny niż nasz wstyd osoby, która jakby mieszka za granicą. Dlatego, że ten wstyd ulega też zmianie. Tak? Najpierw mamy takie jakby zróżnicowanie, takie zjawisko, gdzie obserwujemy swoją odrębność kulturową. I wtedy czasem pojawia się nam wstyd przed tą odrębnością, przed tą innością. Czyli to najpierw jest taki wstyd w ogóle, który może być gdzieś tam zahaczać o to, że gdzieś przyjmujemy cały wstyd za nasze społeczeństwo, tak? Polacy, którzy piją, Polacy, którzy źle się prowadzą, czy Polacy, którzy kradną. I to często gdzieś ten wstyd nam towarzyszy. I tą odrębność jakby możemy dopiero, ten wstyd jakby zaczyna nam towarzyszyć w momencie, kiedy tak naprawdę wyjdziemy z kraju, że będąc w kraju nie mamy tego poczucia wstydu w takim poziomie, jak będąc za granicą. I to jest normalne, to po prostu trzeba sobie powiedzieć, że to jest normalne i ten wstyd Żeby zdać sobie sprawę, mnie na przykład pomogło bardzo z pojęciem wstydu i z odczuwaniem wstydu takie zwrócenie uwagi na to, że wstyd nie jest jednostkowy, że poczucie winy jest moje, ja mogę mieć poczucie winy, natomiast wstyd zawsze odnosi się do grupy społecznej. I w takim kontekście, jeżeli się czegoś wstydzę, to znaczy, że jakby muszę zauważyć, w stosunku do czego się tego wstydzę i że to zawsze ma jakieś ramy społeczne. Ja nie mówię, że wstyd jest zły, bo on może być bardzo, bardzo dobry, tak? Dobrze, że mamy wstyd. To pozwala nam żyć w społeczeństwie razem, ale też, żeby nie wpadać w pułapkę tego wstydu, bo czasami to jest taka emocja, która bardzo blokuje przed pójściem do przodu. I jeżeli zobaczymy, że ta emocja jakby wynika z jakiegoś społecznej zależności, to mnie to osobiście pomaga, że ja przestaję się wstydzić. Kolejnym jakby zagadnieniem tych warsztatów to było takie spojrzenie na odrębność kulturową Polski pod kątem bohatera. Że jakby wszyscy jesteśmy zaprogramowani przez kulturę, z której pochodzimy. Chcąc, nie chcąc, ta kultura cały czas gdzieś oddycha na naszych plecach, jest w nas i cały czas wpływa na nasze zachowania. I tutaj akurat patrząc na naszą historię, nie możemy być obojętni na wzór takiego bohatera, który ciągle walczy o to, żeby w ogóle istniał na mapie Europy. Także bohater polski to jest lata po prostu ciągłej walki, udowadniania, że mamy prawo, że mamy prawo istnieć, że mamy prawo być i ciągła konfrontacja z wrogiem. I to możemy zauważyć też jakby w polskich jakby zachowaniach, że my nie zauważamy problemu, dopóki nie wykreujemy wroga. Że Polska ma to do siebie, że co jakiś czas są jakieś przemiany, jakieś drastyczne zmiany, wybuchy i generalnie ciągle szukamy czegoś, przeciwko czemu możemy się przeciwstawić. Że patrząc na przykład na doświadczenia Solidarności, na doświadczenia tego teraz ruchu, który się wydarza, oczywiście abstrahując od tego, kto ma rację i gdzie jest racja, to my generalnie, żeby po prostu znaleźć swoją siłę, to musimy nazywać wroga, musimy znaleźć wroga. I to jest taki jakby czynnik, który jest też istotny w naszej kulturze. I wyjeżdżając z kraju, Wyjeżdżając, jakby pozbawiając się tego elementu, możemy czuć się zagubieni. Dlatego trzeba sobie też jakby odnaleźć cel i odnaleźć, uważam, że my w polskim społeczeństwie musimy mieć z czym walczyć. Jeżeli nie mamy tak zwanego wroga, to się nie weźmiemy w garść, to nie znajdujemy siły, żeby się przeciwstawić, że my musimy sobie znaleźć jakiegoś wroga. I też robiliśmy na warsztatach takie ćwiczenie, szukaliśmy swoich wrogów, z czym mogę walczyć. I właśnie konfrontacja z wrogiem dla nas, osobiście dla mnie, to jest proces, który pozwala nam wzrastać.